Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Sekcja techniczna NEO Tools, prosto z serca motoryzacyjnej Warszawy, czyli z NEO Garażu. Krótki temat, co?
No krótki, prosty, dla niektórych skomplikowany.
Ty opowiedz jaki, a ja będę otwierał.
Okej. No więc pod zestawem Terenwizji, który skompletowaliśmy dla Terenwizji i we współpracy z Terenwizją, pojawiła się masa komentarzy. Kto to zrobił? My to zrobiliśmy. Zrobiliśmy to we współpracy z Terenwizją po wielu konsultacjach. I co? Chcieliśmy, żeby ten zestaw był jak najbardziej uniwersalny. I to jest słowo klucz.
Podstawowy zarzut w filmie dotyczył tego, że NEO Tools, jako ta merytoryczna strona całego projektu Terenwizji, czyli tego zestawu offroadowego, polecili nasadkę dwunastokątną i taki też zestaw. Prawda jest taka, że po pierwsze nie jest dwunastokątny.
Nie, to jest nasadka typu spline.
Spline, tutaj zaraz na zbliżeniu pokażę Wam dokładnie, jak ona wygląda. Druga rzecz, w offroadzie najważniejsze jest to, żeby rzeczy, które chcemy używać w offroadzie, były jak najbardziej uniwersalne, miały najszersze spektrum zastosowań, bo nie zabierzemy miliona rzeczy ze sobą w teren, bo ten samochód wyglądałby jak juczna krowa, czy jakiś taki jak podróżny kiedyś, co się kufry woziło. To ma być małe, sprawne i poręczne. I ten typ nasadki ma bardzo uniwersalne zastosowanie. Zresztą masz 19?
Poproszę 19. Nie, 20.
Proszę cię bardzo, to masz 19.
Mam 19, tak. To jest nasadka 19 typu spline. Pozwala na odkręcanie śrub sześciokątnych,
Czyli tych, do których można by zastosować po prostu sześciokątną nasadkę.
sześciokątną, dwunastokątną. Sześciokątnych ze ściętym brzegiem, czyli takiej powiedzmy lekko obrobionej, obłupanej.
Lekko obłupanej.
Śruby calowej 3/4. Śruby Torx, akurat w tym wypadku E24, ale to rozmiar zależy od dobrania innego rozmiaru tej śruby, zresztą tak samo jak calowy.
Co jest ciekawe, jest w ogóle tabela, która pokazuje, który spline pasuje do jakiego typu śruby i do jakiego rozmiaru tego typu śruby. Tą tabelkę zresztą zobaczycie w tym filmie.
Dalej mamy spline do spline'a, no to już musi pasować. Spline do dwunastokątnej gwiazdy też pasuje. I kwadrat. To wszystko robi jedna nasadka.
I to jest ta uniwersalność. Czasami pojedziecie swoim japońskim czy amerykańskim samochodem w teren i pojedzie z wami ktoś brytyjskim autem, to jesteście w stanie nasadką typu spline pomóc mu odkręcić calowe śruby. A normalnie musielibyście mieć zestaw sześciokątnych zwykłych śrub i potem jeszcze oczywiście w rozmiarze calowym. A tak jedną nasadką jesteśmy w stanie obskoczyć taką ilość śrub.
Tak.
Stąd była taka decyzja. Decyzja nie polegała na tym, że bo dwunastokątna, bo coś. Polegało to na tym, żeby było to jak najbardziej uniwersalne, odkręciło jak największą ilość śrub, a tak naprawdę rodzajów tych śrub i co jest bardzo ważne, żeby można pomóc kumplowi w terenie. Jak to działa?
I do tego jeszcze Chciałem dodać, że klucze płaskooczkowe, które są w zestawie, też mają oczko spline. Czyli też na przykład 17 obsłuży ileś rodzajów śrub dziwnych.
Śrub, no tak. A dodatkowo dzięki temu też uzyskamy właśnie ten efekt, że jednym zestawem jesteśmy w stanie obsłużyć taką różnorodność śrub. I jeszcze jedna ważna rzecz. Mówiliście też o tym, że no nie, no wiecie, to przecież to przy lekko obłupanej główce, kiedy jest lekko obrobiona, ta nasadka nie będzie działała. Na przykładzie Dacii chcę Wam pokazać, o co tak naprawdę chodzi w nasadce typu spline i dlaczego będzie działała, nawet przy obrobionej śrubie. Idziemy do auta?
Tak.
Auto w górę i zobaczycie.
Żeby było fajnie widać, jak to działa, przy pomocy klucza akumulatorowego z zestawu pokażemy na tym zestawie, jak to ładnie działa.
Oczywiście Jacek powkręcał Wam te wszystkie śrubki w tym ekspozytorze, natomiast w realnym działaniu zasada tej nasadki będzie dokładnie taka. Chodź, że Jacku, odkręć, że 17 jest?
17 jest, odkręcamy. Proszę bardzo, pan prezentuje.
Dokładnie. Spline, mówiliście, że nie, te nasadki nie są w stanie odkręcać obrobionych lekko śrub, ale zobaczcie jedną ważną rzecz, to będzie doskonale widać tutaj. Ona nie pracuje na samym rancie tej śruby, ona pracuje z boku. Czyli nawet gdyby ta śruba była pozaokrąglana lekko, to ten typ nasadki do odkręcania znalazłby sobie miejsce, żeby oprzeć się i móc ją odkręcić. To jest jedna z większych zalet tego typu rozwiązania. Dlatego ta uniwersalność to jest jedna rzecz, jakość działania właśnie na obrobionych śrubach to jest druga rzecz, a trzecia rzecz, która jest chyba najważniejsza, to jest to, żeby rozmawiać ze sobą. My tutaj we frakcji NEO TOOLS nie mamy nic do ukrycia, chcemy z wami gadać, opowiadać. Mieliście wątpliwości? Tutaj z kolegą Jackiem mam nadzieję, że rozwialiśmy te wątpliwości. Pamiętajcie, nie chodziło o dwunastokątną nasadkę, tylko chodziło o nasadkę typu spline i dzięki temu to jest bardzo dobre rozwiązanie w tym zestawie Terenwizji.
Spline.
Pozdrawiamy Was bardzo pięknie, dziękując Wam za te kilka chwil uwagi i mamy nadzieję, że teraz wszyscy wiemy, że możemy sobie skoczyć w teren i z tym zestawem jakoś sobie radzić i walczyć. Pozdrawiamy.